Osiemnasty Ogólnopolski Festiwal Komedii Talia w Tarnowskim Teatrze rozpocznie się już w piątek od prapremiery spektaklu Reprodukcja w reżyserii Jakuba Porcariego.
Spektakle prezentowane podczas festiwalu to są spektakle przygotowane przez reżyserów, dyrektorów zarazem różnych teatrów z całej Polski. Dlatego my tutaj, jest stąd obecność Kuby Porcariego, który jest dyrektorem artystycznym Tarnowskiego Teatru i jego pomysł na to, żeby powstał specjalnie tekst na nasze zamówienie. Marcin Cecko napisał, dramaturg napisał właśnie taki tekst i na naszej scenie zobaczymy spektakl pod tytułem Reprodukcja. To intrygująca historia, bo wydawać by się mogło, że trudno jeszcze wymyślić tutaj w teatrze jakąś taką nowość, nowinkę, która być może przyciągnie tych widzów, którzy chcieliby zobaczyć troszeczkę zupełnie inny teatr, bowiem rzecz dotyczy tego dnia w Tarnowie, kiedy nagle pojawiają się w otoczeniu ufolutki i te ufolutki zmierzają w kierunku teatru, dostrzegając, że tu jest największe zgromadzenie po prostu ludzi w okolicy. Co dzieje się dalej? Ja myślę, że bardzo gorąco zachęcam, tym bardziej, że no jak tutaj przed chwileczką mówił reżyser tego spe- spektaklu Kuba Porcari, no jest to troszeczkę też pewno taka próba spojrzenia na miasto w ogóle w całości. I tak powiedzieliśmy, być może w programie zacznie, znajdzie się dopisek, że wszelkie podobieństwa do osób autentycznych są niezamierzone.
Ja ogłaszam teraz karnawał. Po walce trzeba sobie zwycięstwo rozmasować po wszystkich mięśniach. Dlatego party!
Organizatorzy wzbogacili festiwal o spektakle towarzyszące, które wpisują się w hasło od śmiechu do płaczu.
Chcielibyśmy urozmaicić tę formułę z racji tego, że oprócz tego, że właśnie są te spektakle o charakterze komediowym, to tutaj pomyśleliśmy także, że warto pokazać też troszeczkę innej. Właśnie tutaj w tym nurcie od śmiechu do płaczu pokażemy trzy spektakle. To będzie Marzenie Nataszy w reżyserii Nikołaja Kolady, znakomity tekst, bardzo fajne zagranie, monodram na małej scenie i z teatru z Łodzi. Natomiast obok tego pokażemy także Wysocki, Powrót do Z S R S R. To jest reżyseria Piotra Siekluckiego, dyrektora, dyrektora Teatru Nowego z Łodzi. A do tego grona dołączymy my ze swoim spektaklem Jakobi Lejdenthal, bo wydaje nam się, że to spektakl wyreżyserowany przez utalentowaną Małgorzatę Warsicką zasługuje na to, żeby znaleźć się właśnie w tym gronie imprez okołofestiwalowych.
W czasie festiwalu odbędzie się także spektakl plenerowy na Tarnowskim Rynku Sztuki pod tytułem Płonące Laski cztery, w którym wykorzystane zostaną między innymi te elementy tańca z ogniem. Talia zakończy się w niedzielę dwudziestego ósmego września.